Witajcie kochani, witam Was bardzo, bardzo serdecznie. Dziś jest mój szczęśliwy i wielki dzień, ponieważ zauważyłam, że mój kanał osiągnął właśnie trzy tysiące subskrypcji. Stało się to właśnie dziś i dlatego z tej okazji chciałabym Wam bardzo, bardzo serdecznie podziękować za to, że ze mną jesteście, że słuchacie moich kompozycji i oglądacie moje filmiki. Zarówno instruktaże dotyczące syntezatorów, keyboardów, jak i lekcje gry na saksofonie. Bardzo, bardzo serdecznie dziękuję Wam za poświęcony mi czas, za to, że ze mną jesteście. Mam nadzieję, że to, co robię, przydaje się Wam, a moje kompozycje umilają Wam życie, umilają Wam czas i po prostu, jeżeli nawet nie, nie są miłe dla ucha i miłe w odbioru, to prowadzą Was naprawdę w odjechany świat mojej fantazji, yy, ponieważ tworzę z natchnienia to, co mi serce dyktuje, z potrzeby serca. I dlatego chciałabym przy tej okazji powiedzieć Wam, że jesteście dla mnie bardzo ważni jako odbiorcy, ale również chciałabym podkreślić, że jest dla mnie ważne to, że nie jesteście biernymi słuchaczami czy biernymi obserwatorami, yy, biernymi obserwatorami, przepraszam, tego, co się tu dzieje, ale jesteście czynnymi uczestnikami mojego kanału i współtworzycie go razem ze mną. Yy, to, jak on będzie w przyszłości wyglądał, zależy nie tylko ode mnie. W dużej mierze zależy również od Was i od Waszej kreatywności, którą tu widzę pod filmami, w komentarzach. Bardzo Wam za to dziękuję. Yy, dziękuję Wam za pomysły, co by można nagrać i dziękuję Wam za to, że piszecie, jakie macie życzenia. Te, które już zostały napisane pod filmami. Postaram się w niedługim czasie spełnić. Myślę, że nie dalej jak dwa tygodnie mi się to uda, ponieważ ich realizacja jest jak najbardziej w zasięgu moich możliwości i dziękuję Wam za te pomysły, za te życzenia. I wykazujcie się dalej kreatywnością w komentarzach, piszcie, zadawajcie pytania, dzielcie się refleksjami, a ja będę dla Was komponować muzykę i tworzyć instruktaże tak jak do tej pory.
Z tego miejsca również obiecuję, że się będzie bardzo dużo działo. A co mi fantazja podpowie, nie wiem. Ale będą nie tylko instruktaże, tak jak do tej pory. Będą również pojawiać się filmiki yy, na temat różnych ciekawych aplikacji na smartfona, dzięki którym możecie tworzyć, wykonywać muzykę lub po prostu się nią bawić bezwysiłkowo, tworząc jakieś kreacje muzyczne. Także no naprawdę będzie się działo i to Wam obiecuję. A póki co chciałabym jeszcze raz Wam serdecznie podziękować za obecność, za czynny udział. Pamiętajcie, razem możemy zmienić szarość i monotonię tego świata w naprawdę piękny i kolorowy świat. I tylko mi w tym pomóżcie, czynnie biorąc udział w współtworzeniu mojego kanału. Bądźcie ze mną, bardzo Was serdecznie do tego zachęcam. Słowa te kieruję zarówno do widzów, którzy obserwują mój kanał od samego początku i są ze mną od pierwszych dni, jak tylko powstał mój kanał, jak i do tych, którzy dopiero co przyszli i rozglądają się, co się tutaj dzieje. A jak prześledzą całość, to zobaczą, że się tutaj dzieje i to bardzo dużo. Więc naprawdę chciałabym Wam y, życzyć z tego miejsca, żeby oglądanie moich filmów i śledzenie mojego kanału było dla Was pewnego rodzaju podróżą i to taką ciekawą podróżą po świecie mojej fantazji, moich uczuć, ponieważ tworzę z natchnienia i z potrzeby serca i dla odbiorców, dla Was. Dlatego bardzo, bardzo jesteście dla mnie ważni i to cały czas powtarzam. Bez Was to, co robię, nie miałoby sensu. Bez Was komponowanie muzyki nie miałoby sensu. Dlatego naprawdę dla mnie to wiele znaczy i chciałabym Was przy tej okazji serdecznie pozdrowić i zaprosić do słuchania i oglądania moich poczynań na YouTubie. Mam nadzieję, że, że po prostu będzie się Wam podobało, że będzie Was to przyciągać i życzę samych pięknych chwil. Trzymajcie się cieplutko. Do zobaczenia. Cześć!